Halo, halo, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Hogwarts Legacy. No, i w dzisiejszym odcinku przejdziemy kolejne misje z Hogwartu, w którym w sumie całkiem dawno mnie nie było. Czyli pierwsza misja powiązana z zegarami. Wszystko dobrze, wszystko dobre, co dobrze dzwoni. Musimy porozmawiać z jakąś puchonką. Zobaczmy. Myślałam, że no it's not we only had two bells to go but she just had to go and spoil things i'm afraid i don't follow who spoiled things also what bells <sighs> professor black ordered mr moon to take down the bells in the bell tower said they were giving him a headache those bells are a part of hogwarts i wasn't about to let that happen so i asked my friend adelaide to help me put them back we've always been a duo of sorts adelaide and evangeline Addie and Evie. Anyway, it was going swimmingly until Black started asking questions. Then she wasn't comfortable with our rule breaking. Now I'm stuck, unable to tell which bell goes where. Why are these so important? Is it really that important that the bells go back up? Is it really that important? They're part of the school's history. Those bells likely told a young Merlin that he was running late to charms. Or called ignatio Wildsmith to dinner? We can't simply fiddle with history. We're meant to be its stewards. Dobra, czy Black It's certainly an odd decree, even for Black. Taking down the bells for a headache. I agree. I thought it might also have been that they interrupted his hourly naps. That's all he does in his office, you know. But then I heard. Can you keep a secret? I can. I heard from Alice who heard from Ollie who heard from Eugenia that it's because the bells reminded him of his wedding day. Breaks out in a sweat every hour on the hour. But mum's the word. Dobra, to jest info, o tym drugiej. nie zajmiesz nie zajmiesz się dzwonami? If only two bells are left isn't it fairly easy to tell which goes where easy for you perhaps i happen to be tone deaf mother likes to say i couldn't carry a tune if it hopped on my back like a chocolate frog no point putting them back in if they don't sound just as they did before for the sake of historical accuracy perhaps i could help put the bells back up really oh that would be wonderful the bells are in the bell tower just above the music room to jest Zaraz to jest trochę dalej, a mogę się nawet na pieszo przejść. Nie jest jakoś super daleko. Zobaczymy. Już dawno nie eksplowałem Hogwartu. Więc w ramach urozmaicenia sobie zobaczę. W sumie nawet na zakończenie rozgrywki dostaję misje położone na... w Hogwarcie na początku rozgrywki, więc w sumie ciekawa sprawa. Chociaż w sumie jestem dosyć blisko zakończenia. Z tego co widziałem 80% gry udało się wygrać, jeżeli chodzi o misje fabularne, ale łącząc to ogólnie z eksploracją świata to dopiero jestem w pięćdziesięciu. Dobra, jakieś rzeczy poboczne, zobaczmy sobie.

Dobra, w takim razie należy to jakoś podnieść. To powinno zadziałać. Jeżeli chodzi o rozmiar, to pasuje. Zobaczymy. Inne mogę jakkolwiek wymieniać. Jak już zawiesiłem, to więcej nie wykonam.

Dobra, ale jak już jesteśmy w wieży dzwonnicowej, czy jak ją nazwać. Zobaczmy co jest na szczycie. Dobra, do wyjść. Nigdy mnie tak wysoko nie było. A to ciekawa sprawa. Naprawdę jest tyle interesujących kwestii. Jeżeli chodzi o cały Hogwart. Proszę bardzo, jakieś kolejne jeszcze skrzynie, ale będę musiał się posprzedawać. Wejdź. A dobra, to były teleportacje pomiędzy różnymi. Może jeszcze coś zdobędę fascynującego. A czyli nie mogę się dostać do środka? Jak się dostać w takim razie? Jakoś odpowiednio do tego punktu. Ciężko powiedzieć. Za pomocą żab. E, I to już wróciliśmy na teren wcześniej, sprawdzony. Dobra. W takim razie pora wracać. Szybka misja. Postaram się jakieś misje poboczne dzisiaj wykonać. Może nawet kilka naraz.

Dobra, kolejne misje główne się szykują. No dzisiaj raczej nie wykonam, ale w kolejnych materiałach z pewnością. I can't believe we found ourselves trapped in that scriptorium. The bells are back up, Evangeline. Ah, oh, you're a credit to the school. I can't wait to hear them. I can't wait for the headmaster to hear them. I wish I could see his face. Future generations may not truly appreciate what you've done, but I do. And I hope that you do as well. Nie wiem, to znaczy, no, myślę, że jakaś misja będzie raczej z zegrami, ale. Chodziło jednak o dzwony. E, dobra, w każdym razie widziałem, że jeszcze jest kilka innych misji, to z kolei. Muszę porozmawiać chyba z Nati, jeżeli dobrze kojarzę. Ale to może być całkiem długa misja. Nie wiem, czy już teraz to wykonywać. Albo w sumie podróżujemy. Akurat pora obiadowa. Może to też będzie jakaś krótsza rozmowa. So, than... Nati, is everything all right? <sighs> There are times when my father's absence drifts to the back of my mind. And I feel peace for a day or two. But this is not one of those times. I miss him. I miss running with him. I miss Matybelleland. <laughs> he should still be here and it's my fault that he isn't it's not your fault natty there's nothing you could have done to prevent it that is what my mother says but he died protecting me and i cannot help but feel guilty over that i find myself reliving the moment more often than i would like I believe I would feel less helpless if I could truly put an end to Harlow and the rest of Rookwood's miserable lot. Each day they remain free, they do more damage, leaving people like Archie Bickle to suffer the consequences. I agree, Natty. We'll get them. I've never seen someone so committed to a cause. Thank you. I believe we will get them, beginning with Harlow. Thank you for speaking with me, it was very helpful. Dobra, czasami rzeczywiście mamy podobne misje, które polegają tylko i wyłącznie na rozmowie. Więc szybko poszło. Zobaczmy jeszcze ostatnią misję w Hogwarcie, jaka jest dostępna. Może to będzie coś fascynującego. Ferdynand. sir are you all right you seem to be in some distress all right do i look all right i've been kidnapped how can you be kidnapped when you're right here what sort of question is that of course i'm right here i've more than one frame do you only have one home it's my other frame it's been stolen and by students no less they paid filthy thieves to steal my other frame Dobra, mi to słyszeć. Oh dear, that sounds awful. Well, awful, is exactly what a story of cricket is? She's behind all of this. She and her friends were moaning about me of all the nerve. Then I heard a plot to enlist a gang of good-for-nothings to have me stolen from the three broomsticks. That's why my other frame hung, a hovel of a place, though I suppose one could do worse. I once knew a portrait who ended up in the Hogshead. No one's heard from him since. Right. So, back to your frame. Ah, yes. There I was, powdering my wig, and the next thing I knew, I was being manhandled by rogues and carried off. As if I can afford not to be at my post. I do important work for the headmaster, and I need my other frame back at the Three Broomsticks. Nie wiem, ciekawa sprawa. Czy ten kolej może się dalej teleportować do tamtego obrazu? Może jest tak ciemno, że nic nie widzi powiedzmy, kim jest Astoria Cricket i dlaczego miałaby zabrać pańską ramę? Just who is Astoria Cricket and what would she want with your frame? She's a fourth year troublemaker, that's who? She and her band of hoodlums discuss all sorts of misdeeds right under my nose! And then resent me for overhearing them. I can only assume they took my frame in some misguided attempt to punish me for doing my job. What do you mean you do important work for the headmaster? Let's just say I overhear quite a bit in Serona's fine establishment. And the headmaster likes to know all about it. He's come to count on me in this regard. Reminds me of my prefect days. <sighs> Widzi pan coś ze swojej drugiej ramy? No właśnie, to mnie zastanawiało. I don't suppose you have any idea where your stolen frame was taken. Can you see anything from it? I'm can. They brought me to a informacje places, some crumbling atrocity surrounded by water from the Sound of it. Oh, I do also to Spróbuję się czegoś dowiedzieć. I could look into the matter for you. Would you jak marvelous. to szybko, oh, portret w tarapatach, gdzie może być zadanie mapa świata. To nie jest chyba jakoś super daleko. Do Hogsmeade mamy się udać. Myślę, że to bardziej w ruinach, nie? A to chyba eksploracja rozpocznie się w w tym klubie trzech miotów tam barze. Porozmawiaj Astoria Cricket w pubie pod trzema miotłami. Dobra. Spróbujmy. No witam. Nie mogę udać się. Astoria, cricket? To Czy mam problemy? Ferdynand Pratt thinks, że Says być. Dwa, że his jego I Nie call it stolen. relocated's more like it how do i put this nicely ferdinand pratt is a postulant boil and he's lucky i didn't have him sealed in a wall he truly is rather foul isn't he all he does is spy on students in here and report back to the headmaster sometimes if there's nothing to report he'll make it up I spent four hours in detention last week, all because he told Black that I was planning to drain the lake, whatever that means. It was the last straw. He and his frame had to go. May I ask where you put him? Well, oh, I didn't put him anywhere. The frame is likely with the fine gents I paid to snatch it. They camp in a ruin by the coast. I just wanted it far enough away that I'd never have to think about Ferdinand Pratt ever again. You do know he's screaming in the library as we speak. Oh, for the love of Merlin. If you ask me, he's got nothing to scream about. I could have had him put in the hogshead. The pampered Pratt would have hated it. Grimy walls, smell of goats. And the patrons, they eat snooty princes like Ferdinand for dinner. But what's done is done. He isn't here anymore. And if I were you, I should enjoy it. Dobra, pytanie jeszcze gdzie są ruiny? Mapa świata? Zaraz, zaraz. Ona to wyniosła tak daleko, naprawdę. O kurde. Dobra, w takim razie teleportujemy się już tu chyba kiedyś byłem, ale jakoś przechadzkiem. Raczej nie zaglądałem do środka, zaraz zobaczymy, zobaczymy co będzie warte. W ruinach znajdź Ferdynanda i porozmawiaj z nim. To jest odpowiednia ścieżka, chyba tak. Kto to wybudował? Jakieś ukryte przejścia? Zas, mamy przeciwników? Wow, oh, wow. Dobra, to akurat dosyć podejrzana kwestia. Jak ta bohaterka wykonała coś takiego? Uczennica przyszła do przeciwników. Dobra, może teraz przejdziemy po cichu. Patrzcie na to. No i mordujemy. Dobra, kolejno niech przyjdzie. Tak jest. Patrzcie, jak wykiwam wszystkich. Co się dzieje? Dobra, ostatni zwiadowca. No, Przekaz jakieś kolejne mamigłówki, jak już jesteśmy w okolicy. Się umiejętności bardziej agresywne. Niech będzie jacy tak. Dobra, jakoś należało to odpalić, ale prawdę mówiąc nie pamiętam. Może za pomocą niszczenia po prostu? A, dobra, wydaje mi się, że rozumiem. E, światło muszę aktywować, i motylki za mną leciały chyba. Patrzcie. Dobra, to ma sens. Szukamy kolejnych. Jeszcze jakiś dungeon, widziałem. Może to będzie coś gwarantowało interesującego? A nie, to jest misja z portretem. To za chwilę. Jeszcze muszę coś aktywować. Dobra, widzę jej trzeci. Trzecia banda motyli. Ejże. Przyjść do mnie. I teraz ścieżką. Ale bardzo ładny klimat. Fajne widoki akurat nad morzem. O, mam zbyt wiele. Kurde, muszę posprzedować. No i zawsze jeszcze dodatkowe materiały od razu sobie wszystko weźmiemy. Ej kurde, z jakiej to strony? Ciężko jednak wszystko zdobyć. Tędy. A no znowu mamy zbyt wiele. Dobra, w takim razie co? Musimy jednak zejść do piwnicy. To już będzie akurat bohater. O, o dobra, mamy kłopot, nie mogę otworzyć, bo na poziomie drugim jest wymagane. Ha, to dosyć mało przyjemna sprawa. Dobra, więc trochę pochodziłem sobie po otwartym świecie, jeszcze znalazłem jakieś księżyce Demi Moza. Teraz będę miał Alohomory na drugim poziomie, więc na szybkości sobie zobaczymy. I zaraz odblokuję jeszcze misję do końca z portretem. Więc proszę bardzo i bohater powinien być na miejscu rzeczywiście. Hello Mr. Moon. Oh greetings! Any luck removing some more of those demigues statues? I actually have some moons for you. Oh my mind feels lighter already knowing those statues are gone. I did promise to show you how to improve casting Alahamura once you'd brought me enough moons. Oh, with that knowledge, you'll be able to break open even stronger locks. Mm. However, we don't yet know who's behind these statues. <laughs> Still, plenty of the foul things lying in wait to torture me. Oh! If you bring me more moons, I'll show you how to cast the most powerful form of Alohomora known to wizard kind. <laughs> uh, at least known to me. Keep A, czyli muszę jeszcze 13 znaleźć. To już pewnie będą wszystkie w całym świecie. Ja myślę, że to jakieś inne zagadki będą. Chociaż w sumie nie wiem, zaraz się przekonamy. Um, czyli musimy... Którędy to było? Chyba tędy. Więc zaraz wracamy na tą samą lokację i zobaczę jak odblokowuje się. Zamek na drugim poziomie. Dobra, więc proszę bardzo, nareszcie jesteśmy na miejscu jak się od bokowej inne zamki kamalne. A, czyli tak samo to wygląda, tak? No, myślę, że zamek drugiego poziomu będzie jakiś trudniejszy z utrudnieniem, ale jednak nie. I wonder if there's anything left of me. Dobra, czyli teraz go. Calm down, I'm here now. Calm down. Those buffoons outside have been talking about burning me! Me! If they weren't all sharing half a brain, they'd realize I'm worth more to them intact! And at the three broomsticks! How is that? With everything I overhear, I'm a veritable trove of information. Now, don't just stand there. I need to be back by cocktail hour. The place will be like a funeral without me. Eee, pana z powrotem, bo trmiotło nie jest jedynym rozwiązaniem. What if I don't want to return you to the Three Broomsticks? What on earth do you mean? Mogę pana spalić. Hehe, <laughs> No nie wiem, a może lepiej zabrać pana do Świńskiego uba. Decyzje złe. Dobra, przechodzimy na złą stronę. Zobaczymy. Kurde, czy ja chcę być taką złą osobą? Zawsze wszystkie decyzje, które podejmowałem, były dobre. Ciekawe, czy to miałoby jakąś złą. Może jakąś złą reputację bym otrzymał albo coś w tym stylu. Niech chyba bez sensu jednak. Nie widzę powodu, dlaczego miałbym palić. To by, by tempting as a bonfire sounds i think i'll spare you that fate i would hope so now the three broomsticks please they're bound to be missing me terribly uh, be sure to carry me carefully won't you my pantaloons are already creased where have you put me it's pitch black in here i shan't stand for this A, dobra, czyli mam do wyboru albo, albo do pubu pod trzema miotłami, albo do gospody pod świńskim łubem. Okej, okay, dobra, to jest akurat fajna sprawa, że mogę decyzję podjąć. I w sumie chyba wolę do świńskiego łuba. tylko się wysłać, jak on tak podsłuchuje. Nie, palić naprawdę bez sensu, chyba. Czy umiałbym być aż taki zły. Immediately. You'll be sorry if I catch a flea. Are you listening to me? Get me out! What is the meaning of this? This isn't the Three Broomsticks! No, it's not. It's the Hogshead. Did you fall into a cauldron of stupid potion? You've brought me to the wrong place! It's absolutely vile in here! <laughs> oh, give it a chance. You might grow to like it. Please! You can't mean to leave me here! Please! Goodbye, Ferdinand. Enjoy your new home. I normally toss the both of you out, I like the look of the fancy man. Target practice. Ah. <grystanie> no, sam się doigrał. Kapował na innych. Ale fajna misja, że można było podejmować decyzje. Co jest w sumie dosyć rzadkie w tym tytule. Znaczy, w sumie zawsze mamy jakieś podejmowanie decyzji w rozmowach, że tam nie wiem. Możemy żądać o zapłatę na przykład, ale to jest. To nie ma jakiegoś wpływu na fabułę. A tutaj sprawa była jednak trochę inna. Mogliśmy albo spalić, albo zostawić w jednym miejscu, w drugim miejscu. Nie wiem, fajnie się to prezentuje. Dobra, zobaczmy, jak tam inne zadania. Czy jedna misja w Hogsmeade. W Hogwarcie wszystko sprawdzone, więcej nie mamy. I mamy mapę świata. No idąc już właśnie na południe, w zasadzie całą mapę udało mi się odkryć. Jeszcze ostatnie miasto chyba. Jakieś polowanie, inne misje poboczne, a to zobaczymy kiedy indziej. Dobra, więc jeszcze bym zobaczył ile udało się procent gry wygrać. Come on! 81 To w sumie jeszcze całkiem sporo mam misji. Fajna sprawa. Dobra, więc, że interesuje Was kontynuacja wspaniałej serii. Polecam zostawić jakaś osoba dzwonka po kolejne codziennie wychodzące odcinki. No i tyle, ja się z wami żegnam, no Do jutra.